Basia i Biwak. Na kolację była jajecznica. Basia jadła przez chwilę w ciszy, a potem nagle odsunęła talerz. Mam tego dość! Krzyknęła. Wszyscy w przedszkolu mówią o tym, gdzie jadą na wakacje i tylko my, jak zawsze, nic jeszcze nie wiemy. Nie tym tonem, Basiu, powiedział tata. Jak to, jak zawsze? Zdziwiła się mama. Bła, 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 ucieszył się Franek. Porozmawiamy o wakacjach, ale najpierw musisz się uspokoić, dodał tata. Basia wypiła kakao, przytuliła Franka, który jej zabrudził bluzkę, kopnęła w stołek i w końcu się uspokoiła. A wtedy tata powiedział coś absolutnie zachwycającego. W tym roku pojedziemy pod namiot. Nie na kemping, tylko do mojego kolegi do lasu nad jeziorem. Już następnego dnia zaczęli przygotowania do wyjazdu. Każdy zrobi listę rzeczy do zabrania. W ten sposób weźmiemy wszystko, co nam będzie potrzebne i unikniemy nerwów przed wyjazdem, powiedział tata. To będą prawdziwe wakacje. Przygoda, kontakt z naturą, świeże powietrze, śpiewy przy ognisku. Tośku, zwrócił się do mamy, pamiętasz nasz pierwszy obóz harcerski? Byłaś zastępową, a ja... Miałeś takie chude nóżki, zachichotała mama. Chude nóżki, tata spoważniał, nie wiem, o czym mówisz. W każdym razie wyjazd pod namiot to okazja, żeby pokazać dzieciom, jak można sobie poradzić bez bieżącej wody, elektryczności i kanalizacji. Czy to znaczy, że będziemy siusiać do lasu? Zainteresowała się Basia. W lesie, poprawiła odruchowo mama. A gdyby nam się coś stało, pogłaskała tatę po ramieniu, służbę medyczną będziemy mieli ze sobą. Nie przymilaj się, mruknął tata. Chude nóżki nie zostaną ci tak szybko zapomniane. Mama zachichotała. Znowu. A tata nie wiadomo dlaczego uśmiechnął się do niej. Basia popatrzyła na rodziców, zachowywali się dziwacznie. Wzruszyła ramionami i poszła sobie. I napisała. Na kartce z bloku. Pod namiot, książka i żelki. Basia nie miała żelków, ale uznała, że jeśli znajdą się na liście, ktoś zadba o to, żeby pojawiły się wśród rzeczy do zabrania. Janek też przygotował listę. Był na niej nowy kapelusz kowbojski, piłka i rycerz Gawin na koniu. Listy były gotowe. Nadszedł czas, żeby pokazać je tacie.
Tata siedział przy kuchennym stole, przytulał mamę, która siedziała na jego kolanach i coś mu szeptała do ucha. O, już jesteście, zdziwił się na widok dzieci. Mama zeskoczyła z kolan taty, odsunęła Franka od szuflady z narzędziami i zaczęła kroić pomidory do sałaty. A tata przeczytał listy Basi i Janka. No dobrze, chrząknął. Powiem wam, co naprawdę musimy zabrać pod namiot. A więc zapałki, latarkę, butlę gazową i palnik, scyzoryk, menażki, talerze, sztućce, linę, śpiwory, karimaty, koce, polary, płyn na komary, toporek i saperkę. Juhu! Janek wydał indiański okrzyk wojenny. Bardzo mu się spodobał ten toporek. I żelki, przypomniała Basia. I miednicę do kąpania Franka, dodała mama. I kostiumy kąpielowe. Nie wiem jak wy, ale ja zamierzam odpoczywać. W dniu wyjazdu w przedpokoju piętrzył się gigantyczny stos toreb i plecaków. Na samym jego szczycie kołysała się niebieska miednica. Tata patrzył z niepokojem na górę rzeczy do zabrania. Pakowanie zajęło im parę godzin i nigdzie nie mogli zmieścić miednicy. W końcu Janek wsadził ją sobie na głowę jak hełm i ruszyli. Na pierwszym postoju mama zadała niewinne pytanie. Czy wzięliśmy namiot? No i musieli zawrócić. Basi wcale się to nie podobało. Właśnie skończyła żelki zabrane na drogę. Nigdy nie dojedziemy na te wakacje, mruknęła i zaczęła kopać w fotel przed sobą. W końcu jednak dojechali. A ponieważ było już późno i okazało się, że w torbie z namiotem brakuje śledzi do mocowania linek, pierwszą noc spędzili w samochodzie. Rano Basia obudziła się rześka i wypoczęta. Wgramoliła się na kolana taty, który spał na przednim siedzeniu i posapywał przez niedomknięte usta. Cześć, tatusiu! Zawołała wesoło i dwa razy podskoczyła, żeby budzenie było skuteczniejsze. Jesteśmy na prawdziwych wakacjach. Idę pooddychać świeżym powietrzem. Jest coś do jedzenia? Oho, mruczał tata i uchylił jedną powiekę. Cześć, córeczko, weź sobie jabłuszko, a ja sobie jeszcze pośpię. Basia wyszła z samochodu. Popatrzyła na słońce, które przeświecało przez gałęzie, a potem pobiegła nad jezioro, chrupiąc jabłko i przeskakując przez kępki jagodowych krzaczków.
Woda cicho pluskała o brzeg, ptaki śpiewały jak oszalałe, a Basia wzięła rozbieg i wskoczyła na płyciznę. Och, poślizgnęła się i chlapnęła na pupę. Cudownie! Po jakimś czasie reszta rodziny wyszła z samochodu. Mama wyglądała na trochę obolałą. Franek poraczkował między szyszki, usiadł pod sosną i napchał sobie usta igłami zmieszanymi z piaskiem. A Basia z Jankiem zabrali się do rozpakowywania namiotu. Najpierw wyciągnęli z torby zielony, cienki materiał. Uważajcie, to tropik. Będzie nas chronił przed deszczem, zawołał tata. Basia nie słyszała. Pędziła między drzewami z zieloną płachtą na głowie. Uhuhu, jestem duchem lasu, wołała zachwycona. Janek zaczął ją gonić ze wzniesionym nad głową drewnianym mieczem z patyka. Dzielny rycerz Jan nie lęka się ciebie, leśna zjawo, wołał, a potem złapał za powiewający róg tropiku i oto duch lasu padł na ziemię. Hej tam duchy i rycerze, zawołała mama. Przybądźcie tu i pomóżcie mi szukać pieluch. Zaczęli przerzucać bagaże, ale chociaż powyciągali wszystko z toreb, pieluch nie znaleźli. No tak, westchnęła mama. Chyba muszę pojechać do sklepu. Kupię przy okazji coś na obiad, bo dziś nie będziemy już gotować. Uważajcie na Franka, ja zaraz wrócę. Franek, korzystając z nieuwagi rodziny, zaplątał się w linki namiotu. A teraz szarpał się niespokojnie, a cienkie sznureczki zaciskały mu się na pulchnych nóżkach. No pięknie, tata stanął nad spętanym synem. Wy dwoje, zwrócił się do Basi i Janka, pomóżcie mi uwolnić niewinną ofiarę ze splotów złowieszczych lin. Basia usiadła przy bracie i zaczęła go rozplątywać, a Janek wyruszył na poszukiwanie patyczków do wystrugania nowych śledzi. Kiedy wróciła mama, namiot już stał. Franek w szelkach z długą smyczą z kolorowego sznurka przywiązaną do drzewa dłubał w ziemi, a Basia z Jankiem poszli popluskać się nad jezioro. Po chwili przybiegli, mokrzy i głodni. Zjedli pieczone kurze udka przywiezione przez mamę, a potem pomogli rodzicom przenieść bagaże do namiotu. A w namiocie był przedsionek i duża komora, w której mieli spać wszyscy razem. Ja śpię po środku, zaklepała Basia. Janek nie kłócił się z nią o miejsce, bo właśnie urządzał bazę dla rycerza Gawina w bocznej kieszonce namiotu.
Rano Basię obudził dziwny dźwięk. Ciężkie krople uderzały o tropik, a po chwili rozpadało się na dobre. Mama usadziła dzieci do gry w karty, a sama wstawiła wodę na butli turystycznej. Tata zaczął kroić chleb. Siedzieli potem w przedsionku, pili kawę, rodzice i sok, dzieci. Pogryzali kanapki i patrzyli na mokry las. Dobrze, że okopałeś namiot, harcerzu, powiedziała mama. Dzięki temu nie spłyniemy do jeziora. A po południu zaświeciło słońce, ale wciąż kropiło. Basia wybiegła na deszcz i kompletnie przemokła. A potem zjedli makaron i poszli wcześnie spać. Następnego dnia o świcie Basia, Janek i tata wyruszyli na grzyby. Mama powiedziała, że nie po to wyjechała na wakacje, żeby zrywać się jeszcze wcześniej niż w domu. Basia była oburzona. A co z przygodą na świeżym powietrzu? Prawdziwa harcerka już od godziny byłaby na nogach. Wszyscy troje włożyli kalosze i zaczęli przedzierać się przez mokry las. Grzybów było zatrzęsienie i to Basia znalazła pierwszego prawdziwka. Mama pokroiła część grzybów w plasterki i rozłożyła je do wysuszenia. Resztę tata udusił na maśle z koperkiem. A po obiedzie znowu zaczęło padać. Tata poszedł spać, mama robiła przegląd mokrych skarpet, a Franek grzebał w rzeczach ustawionych w przedsionku. Chyba był zadowolony, bo cichutko gulgotał pod nosem. A Basia z Jankiem grali w Makao i kłócili się na potęgę. Następnego ranka słońce wyjrzało zza chmur i w ciągu godziny wysuszyło trawę i igły wokół namiotu. Mama wyrzuciła wszystkich nad jezioro, wyciągnęła z namiotu karimatę i rozłożyła ją na słońcu. Sięgnęła po kostium i wtedy się okazało, czym zajęty był Franek poprzedniego dnia. Pocięte do suszenia grzyby starannie poupychał w torbie z bielizną. Teraz kostium mamy cały się kleił. Mama cisnęła go do niebieskiej miednicy, a sama położyła się z książką. Nawet harcerki muszą czasem mieć chwilę spokoju, oznajmiła. Wieczorem tata zarządził ognisko. To nic, że gałęzie są jeszcze mokre. Prawdziwy harcerz zawsze rozpala ognisko jedną zapałką, powiedział i wypiął dumnie pierś. Basia z Jankiem poszli do lasu po chrust. Dźwigali ogromne konary, brudni od stóp do głów i bardzo szczęśliwi. Basia podarła sobie spodnie o krzaczki jeżyn. Tata układał zgrabny stosik z przyniesionych gałązek.
Do samego środka włożymy korę brzozową, pouczał dzieci, bo ona zawsze się pali, nawet jak jest wilgotna. Basia przytaszczyła z lasu gruby konar, na którym wszyscy usiedli i patrzyli na tatę rozpalającego ognisko. Psyt! Pierwsza zapałka zgasła tacie w ręku. To nic, powiedział pewnym siebie głosem. Na pewno zawilgła. Kiedy jednak kolejne zapałki gasły, Basia zaczęła się niepokoić. I już, już traciła nadzieję, gdy tacie udało się wreszcie podpalić stosik. Siedli wokół ogniska otuleni kocami i przez chwilę milczeli, ciesząc się ogniem i ciepłem. A potem mama zaczęła śpiewać. Pięknie śpiewała. Udała nam się mama, co? Szepnął tata do Basi. Chyba nawet wybaczę jej te chude nóżki. I zaśpiewał razem z mamą. Trochę fałszywie, ale za to z całego serca. Basia pomyślała, że nie tylko mama im się udała, tata też, i bracia, i wakacje pod namiotem. Może mokre, ale i tak najwspanialsze, jakie tylko można sobie wymarzyć. W przyszłym roku też pojedziemy na biwak, postanowiła. A jak Basia coś postanawia, to tak musi być i już.